Już.
No to śpiewaj.
No nie chcę tak.
W ubo...
Przegrywka. W ubogiej stajence nieziemski blask lśni. Maleńki Pan Jezus na sianku tam śpi, a z nieba rój gwiazdek spogląda wciąż w dół, gdzie w żłobie spoczywa maleńki Bóg Król. Ryk bydląt obudził to dziecię ze snu, lecz Jezus nie płacze, przypatrzcie się mu. Uśmiechem promiennym rozprasza w krąg mrok. Pokojem niebiańskim przyciąga nasz wzrok. Kocham Cię, Jezu, kocham Cię, Jezu, kocham Cię, Jezu, kocham Cię, Jezu.